Przygotowanie potrawy złożonej z kilku składników może być bardzo pracochłonne. Po co marnować czas, jeśli można zrobić wszystko jednocześnie w ciągu kilku sekund za pomocą rewelacyjnego nowego miksera Wondermax, super poręcznego sprzętu gospodarstwa domowego. Służy on do siekania, krojenia, ucierania, mielenia, ubijania, mieszania i miksowania. Mikser Wondermax to cały zestaw urządzeń do przygotowywania potraw i napojów, który umożliwia wykonanie nawet najtrudniejszych prac kuchennych w ciągu 10 sekund lub nawet mniej. Mikser Wondermax może być uruchamiany na dwa sposoby. Szybkim skrętem nadgarstka, raz, dwa, trzy i gotowe. Albo można przekręcić pojemnik jednokrotnie i puścić, a mikser będzie pracował samodzielnie. To takie proste. Rozdrabnianie mięsa kurczaka jest bardzo czasochłonne. Za pomocą miksera Wondermax będą mogli Państwo rozdrobnić mięso kurczaka i posiekać cebulę, zemleć migdały i ubić jajka lub śmietanę w ciągu zaledwie kilku sekund i przyrządzić pyszne i apetyczne naleśniki dla całej rodziny. Mikserem Wondermax można posiekać cebulę i czosnek w ciągu 3 sekund bez przykrego zapachu i łez. Można zemleć kawę grubo lub drobno w ciągu zaledwie 5 sekund. Tak zmielona kawa zawsze będzie pełna aromatu. W mikserze tym można nawet skruszyć lód w ciągu 4 sekund. I tak oto można szybko przygotować trzydaniowy obiad. Efekt trąby powietrznej powoduje idealne połączenie składników, zaś samo urządzenie zajmuje mało miejsca i nadaje się do mycia w zmywarkach. Prosimy złożyć zamówienie na mikser Wondermax, a w naszej specjalnej ofercie telewizyjnej otrzymają Państwo dużej mocy mikser Wondermax. W zestawie znajdują się płaskie i krzyżowe ostrza, normalnej i dużej wielkości pojemniki wraz z wieczkami i dodatkowe wieczka nadające się do używania w kuchenkach mikrofalowych. Wieczko z dziurkami, a także dwa kubki z kolorowymi obwódkami. Łącznie 18 akcesoriów. A w prezencie otrzymają Państwo również książkę kucharską Wondermax. Ale to jeszcze nie wszystko. W prezencie otrzymają Państwo również wysokiej mocy mikser i sokowirówkę do przyrządzania ulubionych soków. To oznacza zestaw 23 akcesoriów za cenę, którą w tej chwili podajemy na ekranie. A więc dzwońcie już teraz.